Cześć, jesteśmy w Wólce Orłowskiej na Lubelszczyźnie. To tutaj znajduje się wyjątkowe miejsce. Jedyne takie w Polsce. Jest to przecięcie się czterech szlaków komunikacyjnych. Między innymi mamy tutaj rzekę, którą przecina Krajowa siedemnastka, później mamy nad Krajową siedemnastką linię kolejową, a nad linią kolejową mamy oczywiście pas powietrzny. Pierwszy most w tym miejscu powstał w tysiąc dziewięćset piętnastym roku i wybudowali go austro-węgierscy żołnierze. Do dzisiaj zachowały się zdjęcia archiwalne z momentu budowy. Że oczywiście konstrukcja drewniana tego mostu nie przetrwała po pierwszej wojnie światowej, no trzeba było sobie poradzić inaczej. Wybudowano konstrukcję stalowo-drewnianą i w latach dwudziestych ten most normalnie funkcjonował. Jeśli cofniemy się do tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, możemy zobaczyć zdjęcia archiwalne z tego miejsca, kiedy ten most był bardzo ciekawie przyozdobiony, z tego względu, że właśnie przez ten most transportowano szczątki nieznanego żołnierza z Lwowa do Warszawy. Była to wielka, ogromna narodowa uroczystość i właśnie tą trasę śledziły tysiące mieszkańców i każdy chciał po prostu ten transport zobaczyć, no i oczywiście oddać hołd nieznanemu żołnierzowi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku żołnierze Armii Krajowej wraz z lokalną partyzantką wysadzili ten most. Była to zemsta za wielokrotne pacyfikowanie lokalnej ludności i oczywiście, żeby zrobić wszystko, aby nie uniemożliwić Niemcom dostarczanie broni i amunicji na front. Po drugiej wojnie światowej ten most musiał bardzo długo czekać na odbudowę. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku powstała stalowa konstrukcja. Jeśli przejeżdżaliście przez Wólkę Orłowską na trasie Krajowej siedemnastki między Lublinem a Zamościem, to dajcie znać, jak wasze wrażenia z tego miejsca.